Entuzjazm. Nasi współcześni chcą dostrzegać w osobach konsekrowanych radość, której źródłem jest przebywanie z Chrystusem.
Na świecie dzisiaj jest dużo smutku. Można by powiedzieć, że radość stała się troszkę taka niemodna, taka trudna, nieaktualna, a jednak jest ona znakiem obecności Pana Boga, jest ona wyrazem Jego miłości. I osoba konsekrowana powołana jest też do tego, żeby radość, którą ona otrzymuje od Pana Boga, przekazywać innym, szczególnie tym, którym dzisiaj trudno o uśmiech. Dlatego tam, gdzie jest osoba konsekrowana, tam pojawia się radość. I nie jest to radość tylko w słowach, ale radość, która wypływa z serca przekonanego o tym, że jest ponad nami ktoś dużo większy, który naprawdę o nas się troszczy.
Powołanie do życia konsekrowanego to życie pełne radości. Ono jest całe przeniknięte radością z tego, że Pan Bóg jest. Tego chyba nam wszystkim potrzeba. Świadomości, że On jest, szczególnie, że On jest blisko, że na nas patrzy, że nas kocha. Zobaczmy tę radość z Jego obecności.
Cechą charakterystyczną każdego chrześcijanina powinna być radość. Dlaczego? Ponieważ Chrystus umarł za nasze grzechy. Za darmo zostaliśmy otoczeni miłością i umarł za nas jeszcze wtedy, kiedyśmy byli grzesznikami. I to pobudza nas do dawania radości także innym, ponieważ skoro sami jesteśmy obdarowani i wiemy, jak to obdarowanie jest dla nas ważne, chcemy dzielić się tym z innymi, a oni także poznali tę pełnię radości, do której wzywa nas Chrystus.
Jak wygląda Twoje świadectwo wiary? Jeśli chcesz podzielić się swoją odpowiedzią, masz jakieś wątpliwości, pytania, napisz.